Radna. Ja mam kilka spraw. Na którejś z poprzednich sesji prosiłam o y, obcięcie drzewa przy parkingu dzielącym parking Urzędu Gminy z parkingiem Tesco. Do dzisiejszego dnia y, ani jeden liść, ani jedna gałązka nie została usunięta, ponieważ twierdził pan, panie burmistrzu, że y, należy to do właściciela pana Bożka. Po rozmowie z panem Bożkiem usłyszałam, że drzewo było sadzone przez Urząd Gminy i on nigdy w życiu nie posunie się do obcinania tego drzewa, bo po prostu nie chciałby się znaleźć w sądzie. Dlatego bardzo proszę, to jest tak drobna sprawa, że nie powinna być na sesji ruszana. Tylko to powinno być załatwione. Wczoraj o godzinie siedemnastej byłam świadkiem. Dlatego temat ruszam, ponieważ ci, którzy płacą za tą pracę, żeby się tym zainteresowali. Na ulicy Mickiewicza o godzinie około godziny siedemnastej byłam świadkiem, jak podjechała ekipa, yy, która miała wysiec trawę na, naokoło przystanku. Koło tego przystanku od strony potoka rośnie taki krzew. On jest takiej wielkości, ale jeżeli oni go dziś nie usunęli, więc on na przyszły rok będzie taki. I wołałam, prosząc, żeby poprawili to sieczenie. Nie wiem, kto yy, jest płatnikiem takiej pracy. Bardzo proszę to ruszyć, bo takie rzeczy nie mogą mieć miejsca. Raz, że wysieczone było tylko z jednej strony przystanku, przepychanki pracownicy robili, że jeden nie będzie siekł, drugi nie będzie siedział na samochodzie. W końcu zabrali się i pojechali. Proszę Państwa, idą pytania, jeżeli chodzi o most na rzece Jasiołce w Męcince. Jak się sprawy mają na dzień dzisiejszy? A na końcu chciałam ruszyć temat naszych dożynek. piętnastego sierpnia w kościele, pod kościołem, może nie powinniśmy my jako delegacja być zaskoczeni, ponieważ wcześniej pan dyrektor Gogół na spotkaniu z nami stwierdził, że jego kościół nie interesuje. I tak się stało. I tak zrobił. I tak zrobił. Zostaliśmy jako delegacja sami. Podszedł do mnie proboszcz I mówi, że zarządzenia pani Szewczykowej takie rzeczy nie miały miejsca. Może by mu ktoś dał rozpiskę delegacji przynajmniej. Wyciągnął kartkę i tą rozpiskę delegacji zrobiło, ponieważ chciał przywitać delegację, nie wiedział z których miejscowości. Dożynki. Zszokowani byliśmy wszyscy, nie tylko ja. Panie burmistrzu, bo jeżeli hala jest wynajmowana na różnego rodzaju imprezy, studniówki, to zgonienie nas na korytarz w takiej ciasnocie, jak to miało miejsce, ja byłam zszokowana i nie tylko ja. Druga sprawa. Jeżeli były poczęstunki dla delegacji, bo taka była mowa przed dożynkami, otrzymały to chyba trzy delegacje po upomnieniu się. Resztę delegacji
O godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści.
o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści. Resztę delegacji rozjechali się. Taka była prawda. Bardzo was o to proszę, takie rzeczy nie mogą się powielać. Potem idzie opinia o nas, idzie opinia o gminie. Poszły te dożynki nieciekawą opinią. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani.